26 marca 2020 roku. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Clubu. Piotr z tej strony się kłania. Krótkie uaktualnienie obecnej sytuacji na rynku tuż przed otwarciem rynku kasowego w Stanach Zjednoczonych. Proszę pamiętać, w ramach tego, o czym rozmawialiśmy sobie rano w przypadku Live Trading Roomu, kwestię tego, co rynki będzie w najbliższych dniach napędzało. A jedna rzecz za nami, a mianowicie joblessy, za chwilę sobie o tym powiemy, ale to, co jest najistotniejsze, to, o czym trzeba powiedzieć, to końcówka kwartału, końcówka miesiąca, końcówka tygodnia. Wszystko to będzie miało wpływ na prawdopodobnie jeszcze większą zmienność niż to, co do tej pory sobie zaobserwowaliśmy, na co zwróciliśmy uwagę. W kwestii joblessów 3,3 miliona prawie, 3,28. <laughs> No przyznaję szczerze, że dość sporo, natomiast generalnie rzecz biorąc najciekawsze zachowanie jest na Nasdaqu, o którym za chwilę sobie powiemy. Natomiast krótkie uaktualnienie do sytuacji na dwóch głównych parach walutowych, na etku i na funcie, w ramach pozycji, o których sobie rozmawialiśmy, z perspektywy tutaj podejścia pod długie pozycje na dolarze, w ramach poziomów, które wymalowaliśmy, czy wyrysowaliśmy stref podczas porannego spotkania. Gdzieś powoli te pozycje są tutaj budowane. Jedno zastrzeżenie, bardzo istotne zastrzeżenie do tego, jeśli ktoś oglądnie sobie film, żeby zaraz nie przyszło do głowy budowanie nie wiadomo jakich pozycji, to po pierwsze, bo u mnie ekspozycja jest bardzo mała, po drugie, pamiętajcie, że ja w każdej chwili mogę z tych pozycji powychodzić, jeśli coś będzie działo się z nimi nie tak dla mnie, a w związku z czym bardziej jest to kwestia edukacyjna, żeby popatrzeć, być może zrobić paper trading, niż próbować na ślepo podążyć. To jest najistotniejsza sprawa w tej chwili tutaj, o której chciałem powiedzieć. A w przypadku funta zaraz po decyzji Bank of England, którą również mieliśmy w dniu dzisiejszym bez zmiany, oczywiście tam już nie bardzo było co zmieniać, 0,1 zostało utrzymane. Jeden szybki trade w ramach tego górnego cienia na godzinowym został zrobiony. Także zobaczymy, jak będzie sytuacja prezentowała się w dalszej części, zwłaszcza po otwarciu rynku kasowego, bliżej rynku opcyjnego, tak? Kwestia wygasania opcji, plus później fixing w Londynie, to takie dwie naprawdę najważniejsze, dwa najważniejsze wydarzenia tutaj podczas dzisiejszego popołudnia, na które warto zwrócić uwagę. Również dolar z jenem Generalnie rzecz biorąc, schodzi pod poziom, o którym żeśmy sobie rano rozmawiali. I tutaj, no, jeśli mielibyśmy startować i zrobić retest tej linii, o której rano rozmawialiśmy, to akurat z obecnych poziomów po wyszukaniu może tych stopów tutaj, jeszcze szansa na ten scenariusz, żeby jakaś tam ekspozycja krótka na dolarze miała miejsce, to właśnie przez ewentualnie jena strefę mamy wymalowaną, wyrysowaną, wypisz, wymaluj. Plus ja jeszcze obserwuję funta z jenem i ponownie będę obserwował Australijczyka na bazie tego, o czym rozmawialiśmy również rano w dniu dzisiejszym. Ale to, o czym wspomniałem, że najciekawiej dla mnie tutaj na chwilę obecną w ramach publikacji danych i zachowania indeksy, tak, które w ogóle nie reagują na ten moment, ale może to wynikać właśnie z tego, jaki flow dominuje w chwili obecnej, mianowicie koniec kwartału, koniec miesiąca, koniec tygodnia. Próbując przełożyć obecne zachowanie na wykres, my rano sobie na ten temat mówiliśmy, no to generalnie rzecz biorąc reakcja nie ma miejsca w przypadkowym to nie jest reakcja w przypadkowym miejscu, bo to jest kwestia tego, co należy bronić z perspektywy, jeśli pamiętacie rano, konsolidacji, tak, którą tutaj do spodu mamy odłożoną. Jeśli łamiemy to, a zwłaszcza jeśli połamiemy przy rynku kasowym, to rzeczywiście tutaj te doły są w zasięgu. I teraz obecne zachowanie tuż po danych, zobaczcie, jak ciekawie się ustawia, bo pamiętacie, o czym mówiliśmy, że ja bym chciał z perspektywy shortów, chciałbym zobaczyć wybicie, poszukanie przez rynek płynności powyżej azjatyckich maksów tutaj, tak? I dojechanie do żółtej belki. Zobaczcie, co się nagle dzieje. Mamy ostatnie miejsce słabości, wybite te dołki tutaj i wychodzimy górą. Zobaczcie, gdzie nas to może zaprowadzić przy tego typu podejściu. Idealnie w punkt. W związku z czym tu nie ma pośpiechu. Nasdaq na ten moment też będę szukał próby podejścia z krótkiej strony rynku. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zarówno funt, jak i euro, zwłaszcza funt tutaj zbliża się do poziomów, które będą prawdopodobnie decydowały o tym, że będzie to moja ucieczka. Euro ma jeszcze trochę przestrzeni. Nie ma żadnej próby podbicia na dolarze z jenem. Trudno. No i indeksy, kwestia Nasdaqa. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Mała ekspozycja. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.